Do zarządzania mediami w naszej witrynie Joomla udostępnia nam komponent media, który możemy uruchomić za pomocą ikony media w panelu kontrolnym lub wybierając pozycję media z menu witryna. Po przejściu do komponentu widzimy panel zarządzania naszymi plikami w katalogu media. Pierwszym elementem to widok, z jakiego chcemy korzystać. Domyślnie jest to widok miniatur. Możemy przełączać się pomiędzy widokiem miniatur i podglądem szczegółów. W podglądzie szczegółów mamy dostępną tabelę składającą się z kolumn pogląd, nazwa grafiki, rozmiar. Kolejna kolumna informuje nas o miejscu zajmowanym na dysku. I ostatnia kolumna pozwala nam usunąć plik z dysku. Po lewej stronie mamy dostępne katalogi. Warto zauważyć, że drzewo katalogów zaczyna się od katalogu media. Nie możemy zarządzać plikami, które znajdują się powyżej tego katalogu. Po kliknięciu na którykolwiek folder sekcja pliki odświeży się i wyświetli zawartość tego folderu. Możemy utworzyć nowy katalog, wpisując jego nazwę w tym polu, a następnie używając przycisku Utwórz katalog. Jak widać, nowy katalog pojawił się w liście katalogów, a także w podglądzie miniatur. Aby usunąć katalog, możemy użyć czerwonej ikony lub zaznaczyć pole przy nim i użyć ikony Usuń.
Joomla udostępnia nam również możliwość wczytania plików do konkretnego katalogu. Spróbujmy zatem wczytać jakikolwiek plik graficzny. W sekcji Wczytaj plik mamy informację o maksymalnym rozmiarze pliku, jaki możemy wczytać. W tym wypadku jest to 10 MB. Klikamy przycisk Wybierz, a następnie lokalizujemy plik na dysku. Po wybraniu pliku należy kliknąć przycisk Rozpocznij wczytywanie. Joomla poinformuje nas o tym, że wczytywanie zostało zakończone, a nowy plik jest dostępny w menedżerze plików. Jeżeli nie możemy edytować, usuwać czy też tworzyć nowych folderów, niezbędne może okazać się podanie użytkownika i hasła do konta FTP. Podać te dane musimy wówczas, jeżeli w panelu konfiguracyjnym ustawiliśmy opcję FTP.